Witam na moim kanale. Zapraszam Was na unboxing podwójnej platformy kontenerowej, czyli wagonu dwukieszeniowego firmy Roco typu S D G G M R S S T trzy tysiące E o numerze katalogowym siedemdziesiąt siedem trzysta dziewięćdziesiąt z dwiema naczepami D B Schenker. No to zaczynamy rozpakowywanie. Pudełko różni się od dotychczasowych, z jakimi miałem do czynienia, bo zazwyczaj był to styropian plus pudełko z przezroczystą folią, bądź całe plastikowe pudełka. Tutaj mamy model włożony, osadzony w wytłoczce z plastiku, który jest schowany do pudełka. Próbuję właśnie tą wytłoczkę wysunąć. Jest ona bardzo ciasno zapakowana. Spróbuję z jednej strony podważyć i delikatnie wysunąć platformę z kartonika. O, udało mi się. Już na pierwszy rzut oka widać, że wszystko jest bardzo solidnie zapakowane. Części, żeby się nie obcierały w opakowaniu. Tutaj mamy naczepę D B Schenker, pod spodem części do zamontowania dodatkowe. Jest platforma oddzielona od naczep. Wytłoczka to na to wszystko pozwala. Następne części dodatkowe, następna naczepa i jeszcze dodatkowe dwa woreczki z częściami. Tutaj widać jakieś opony, więc jakieś światła odblaskowe, to pewnie będą części do naczep. Rzućmy jeszcze okiem na instrukcję. Tutaj mamy instrukcję, jak osadzić naczepę na platformie oraz jak uzbroić naczepę w koła zapasowe i inne części. Dobra. Następna strona. Na następnej stronie mamy instrukcję, jak montować do platformy kontenery w różnych standardach.
Jest to wagon uniwersalny. Można na nim przewozić naczepy, tak jak w tym przypadku, oraz kontenery. Fajnie. Tylko coś mi się wydaje, że na te części dodatkowe to trzeba będzie sobie zorganizować jakieś pudełeczko z przegródkami, żeby nic się nie pogubiło. Instrukcja jest bardzo szczegółowo sporządzona. Krok po kroku widać, jak zamontować wszystkie elementy. Ja raczej nie będę ich wszystkich montować, ponieważ będę się bał, że przy wkładaniu i wykładaniu z pudełka mi poodpadają. Zainstaluję tylko mocowania, punkty zaczepienia naczep na platformie. Tutaj jeszcze jakieś małe elementy i cała instrukcja z różnymi kontenerami w różnym standardzie. No, bardzo fajny produkt, że jest uniwersalny i można zmieniać ładunek. Instrukcja przeanalizowana. To teraz ją złożę i czas zająć się wagonem. Jak się dobrać do tej wytłoczki? Dobra, jest jeszcze sklejona. Do góry jest taśma i na dole rozetnę w tym miejscu i można otworzyć wytłoczkę. Solidnie to wygląda wszystko. Części dodatkowe poopisywane. Z instrukcją można dojść do ładu, co gdzie zamontować. Następny worek z częściami. Tutaj są chyba elementy, które mnie interesują do zamocowania naczep. A tutaj są podkładki pod kontenery, żeby zainstalować na platformach.
No, fajne pudełko. Porządek jest. Jak się złoży wytłoczkę, to jest miejsce na naczepy, na platformę, na części. Fajne rozwiązanie. A tutaj co mi się rzuca w oczy? Chyba jest jakiś brak w naczepie. Nie ma podpory jednej. Opony nie są za, założone na felgi, ale to można poprawić. Już w miarę to wygląda. Ładnie wykonana naczepa w ładnych barwach. Zdarza się, że na polskich drogach idzie się spotkać z takimi naczepami. A tutaj jedna podpora. Mhm. Raczej to nie jest standard, żeby była jedna. Może w opakowaniu gdzieś jest, albo w którymś z woreczków część rezerwową znajdę. Gdzie to odłożyć, żebyście widzieli cały czas. Teraz następna naczepa. Ta już ma dwie podpory. Widać różnicę. Za chwilę będę musiał w pudełku spojrzeć, czy druga część nie leży gdzieś tam luzem. No ewidentnie coś jest, jest jakiś brak. Dobra, odłożę tą naczepę, tą też i spróbuję wyciągnąć platformę.
Platforma zapakowana jest dosyć ciasno, ale już wyszła. O, chyba znalazłem podporę naczepy. Jest tutaj pod folią. Jest. Oby się dała wyjąć.
Dobra, spróbuję ją włożyć na swoje miejsce. Tutaj jest otwór. Dobra, na razie może być. Ja jeszcze chciałbym Wam tutaj powiedzieć, że obydwie naczepy mają inne oznaczenia, więc nie są to dwie identyczne naczepy. Też różnią się drzwiami do załadunku. Jedne mają obwódkę czerwoną, drugie są całe białe. Ale przejdźmy do platformy. Platforma jest wy-, wykonana z metalu. Ma trzy wózki. Tutaj próbuję złapać ostrość, żebyście mogli zobaczyć naniesione napisy, oznaczenia. Na razie o, zgubiłem ostrość. Musicie chwilę poczekać, spróbuję ją z powrotem złapać. Za dużo rzeczy wyłapuje obiektyw. Już trochę lepiej. O, o jeszcze poprawię. No, coś dzisiaj nie mogę ustawić sprzętu jak trzeba. O, może tutaj na naklejce z numerem katalogowym się uda? O, jest. Dobra, wracamy do oznaczeń. No, znów jest rozmazane. Dobra, jeszcze jedna próba. O, coś już się udało. Dobra, mamy to. Widoczne tutaj napisy na platformie. Dobrze, że jest wykonana z metalu. Będzie nisko osadzony środek ciężkości. Na pewno będzie świetnie jeździć po torach.
Tutaj zapewne będzie się mocować naczepę. O, tu się coś wyczepiło. Poprawię od razu. Dobra. A, jeszcze nie chciało wejść. Ok, już jest na swoim miejscu. Ładnie to wszystko jest, solidnie wykonane. Nie mam zastrzeżeń, czy to do części załadunkowej albo do podwozia. No nic, trzeba teraz rozszyfrować, jak załadować naczepę.
Ponieważ jest to moja pierwsza platforma tego typu, będę posiłkował się instrukcją, żeby nic nie popsuć. Tutaj co możemy zamontować do naczepy? Koła zapasowe. Dobra. Tutaj jest woreczek z częściami do naczepy. Dobra, jest koszyk na opony. Są światła odblaskowe. Jest trzpień do siodła. Dobra, ale my potrzebujemy elementy zero zero pięć, zero zero cztery. To mi się wydaje, że muszę poszukać odpowiedniego woreczka z częściami. Truck trailer. Dobra, spróbujemy to zamontować. Dobra. Jak dobrze pamiętam, to to było w tym worku. Już coś tu widać. Dobra, trzeba odpakować.
Pewnie bez tych mocowań naczepy tańczyłyby po platformie, więc zróbmy to w taki sposób, jak producent zaleca. Będzie bezpieczniej i na większym luzie będzie można zwiększać prędkość składu z platformami, bo powoli powiększa się moja kolekcja. Już szykuję dla Was następne unboxingi platform. Dobra, wysypię te części i poszukam czegoś, co jest mi potrzebne. Dobra. Trzeba to trochę posegregować. Ok, tu widzę górną część mocowania i dolną część mocowania. No to teraz muszę zobaczyć, jak to zmontować w jedną całość i przymocować do platformy. Dobra, części są delikatne. Będę starać się nic nie uszkodzić przy ich montażu. Dobra, części już mam namierzone. To teraz rzucę okiem, jak to zmontować. Dobra. Trzeba nałożyć jedno na drugie. Ok. No to do dzieła.
Z taką długą platformą to strach nią manewrować, żeby się nic nie wygięło. No ale dobra, jakoś chwyciłem. Tu wepnę to w platformę tym okrągłym klipem. Dobra, jest już na miejscu. Za bardzo nie odstaje. Okej. No to teraz górna część. I tymi łapkami trzeba go wpiąć. Dobra. O, nie chce się obrócić. Okej. No, zmiana chwytu. Hmm. Dobra. Mamy to. Dobra. Mocowanie naczepy już jest na platformie, więc nie pozostaje nic innego jak nałożenie, zrobienie porządku z częściami. No, tu w tym miejscu trzpień będzie trzeba zamontować, pewnie tylko na wciśnięcie i wejdzie w ten cały, w całą konstrukcję, którą zaczepiłem o platformę. Więc nie pozostaje nic innego, jak nałożyć naczepy na platformę. Tu przed Wami kilka zdjęć. Jeżeli materiał się podobał, nie zapomnijcie zostawić lajka. Jak chcecie być na bieżąco z materiałami, zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia.